Starałem się unikać poważnych spoilerów, jednak drobne szczegóły mogą się pojawić. Jeśli więc chcesz wybrać się do kina bez żadnych wcześniejszych informacji, najpierw obejrzyj film, a dopiero potem wróć do mojego materiału. Machina marketingowa wokół F jeden Movie uderzała w fanów królowej motorsportu ze wszystkich stron. Niemożliwym było nie zauważyć, że film nadchodzi w momencie, gdy Brada Pitta oglądaliśmy w padoku, na torze podium, czy przez siedemdziesiąt okrążeń Grand Prix Kanady. Po seansie stwierdzam jednak, że ten film nie jest stworzony dla fanów Formuły jeden. No, przynajmniej niedocelowo. Poznajemy w nim historię Sonny'ego Hayesa, kierowcy wyścigowego granego przez Brada Pitta, niegdyś wielkiego talentu, który w wyniku wypadku wycofał się z F jeden i zaczął ścigać się gdziekolwiek indziej było to możliwe. Do czasu, gdy zwraca się do niego Ruben Cervantes, w tej roli Javier Bardem. Dawny przyjaciel jest teraz właścicielem jedenastego zespołu w formułowej stawce i jest to cholernie słaby zespół, którego bolidy są wzorowane na taczce, a nawet od niej gorsze, bo od dwóch i pół roku nie zdobyły żadnego punktu. Teraz jednak, by nie stracić swojego oczka w głowie, Ruben musi doprowadzić ekipę do zwycięstwa. W trakcie dziewięciu wyścigów. Przedstawiana nam fabuła jest sztampowa, kliszowa, zupełnie niezaskakująca w żadnym momencie. Oczywiście, że partnerem zespołowym naszego weterana jest młody, niepokorny talent Joshua Pierce, odgrywany przez Damsona Idrisa, zafascynowany blichtrem i popularnością, jaką przynoszą wyścigi. Jest krótki wątek miłosny z konstruktorką bolidu, która musi coś wszystkim udowodnić, jest chytry biznesmen, zapatrzony w zasięgi menadżer czy ekspresyjny szef ekipy. Postacie są jednowymiarowe i raczej mało interesujące. Jedynym wyjątkiem jest właśnie główny bohater, napisany na romantyczny obraz kierowcy z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, jeżdżący po świecie szukając kolejnych wyzwań, twardy gość, playboy uzależniony od hazardu. Nie jest to wybitnie oryginalne, ale naprawdę mi się podobało. Dlaczego jednak stwierdziłem, że to nie jest docelowo produkcja dla fanów F jeden? Otóż ten film w kontekście formułkowym jako serii wyścigowej jest absolutnie nierealistyczny i po prostu głupi. Pomijam to, że pięćdziesięciolatkowie nie wracają do F jeden, a już na pewno nie po to, by wygrywać wyścigi, ale wątków, w których świat elity motorsportu jest przedstawiany w krzywym zwierciadle, czy przynajmniej bardzo dużym uproszczeniu, jest masa. Sonny ściga się jak torpido, musi tłumaczyć dyrektorce technicznej, że samochód powinien być szybki w zakrętach. Ona w jeden wyścig przygotowuje pakiet, który zmienia taczkę w prawdziwą wyścigówkę. Strategia jest traktowana po macoszemu i niemal ogranicza się do tego, że rozbijasz bolida, żeby dać przewagę swojemu teammate'owi. Treningi i kwalifikacje w ogóle nie występują, nie są pokazane, a zresztą kierowca raz je omija i w niedzielę i tak startuje w wyścigu. I to naprawdę nie jest wszystko. Serio, ilość takich absurdów kompletnie oderwanych od realiów F jeden jest porażająca. Na tyle bardzo, że już przez pierwsze piętnaście minut mój wewnętrzny ekspert wręcz krzyczał: to tak nie działa, to tak nie wygląda, to czasem nie ma sensu. Ale myślę, że nawet ktoś niezainteresowany żywo formułą zauważy, że to fantazja i zupełna fikcja.
Natomiast po tych piętnastu minutach stwierdziłem, że przestaję dopatrywać się tych głupotek, po prostu trochę wyłączam myślenie i oglądam, obserwuję, co się będzie działo. I od tego momentu bawiłem się nieźle, nawet dobrze. Ten film wygląda znakomicie, został świetnie nakręcony. Nie interesuję się specjalnie kinem, więc nie wiem, jak to do końca precyzyjnie określić, ale jest płynny, smooth. W ukazanych wyścigach czuć prędkość, wszystko jest fajnie zmontowane i trochę tylko przeszkadza ilość komentarzy Brundle'a i Croftiego, które służą tu głównie jako ekspozycja. Wprowadzone są głównie po to, by tłumaczyć niezainteresowanym motorsportem, o co tak właściwie chodzi, ale myślę, że widzowie nie są idiotami, trzy czwarte tych kwestii można by wyciąć i i tak przekaz byłby czytelny. Podchodziłem do tego obrazu z raczej negatywnym nastawieniem, nie pasował mi koncept umieszczania fikcyjnych wydarzeń w rzeczywistej marce, jaką jest Formuła jeden. Po seansie jednak chyba stałem się trochę fanem takiego podejścia. Podoba mi się to bardziej niż przekręcanie rzeczywistych wydarzeń z prawdziwego świata po to, by robić Netflixowe show. Tak, Drive to Survive, do ciebie mówię. Podtrzymuję więc, że to nie jest dzieło kierowane do fanów F jeden. Celem jest chyba raczej zdobycie nowych widzów, którzy dopiero mają wkręcić się w świat Grand Prix. Nie zmienia to faktu, że również ci, którzy znają się na temacie, będą w stanie dobrze bawić się w kinie. To absolutnie nie jest Rush, czy mój ulubiony chyba film o wyścigach Le Mans sześćdziesiąt sześć. To jest bardzo solidny akcyjniak. Top Gun na kołach. A porównanie to jest o tyle trafione, że zarówno F jeden Movie, jak i Maverick zostały wyreżyserowane przez Josepha Kosińskiego. Osobiście, tak jak mówię, miałem spore wątpliwości, a wyszedłem z kina zadowolony, więc chyba warto dać szansę.